Dzisiaj idzie?
Słucham?
Jak ci dzisiaj idzie?
Słabo.
Czemu słabo?
No, słaba pogoda, wiatr wieje, nie da się rzucać za bardzo.
Ale coś złowiłeś?
Nie.
Okej.
Nic nie, nic nie wierzę dzisiaj.
Ale przyjemnie się łowi.
Bardzo przyjemnie się łowi.
Okej, dzięki.
Ja złowiłem jednego okonia, a mój tata wyciągnął trzy.
Przyjemnie się łowi dzisiaj?
Tak.
Trochę zielska, wiatru, ale tak to może być. Nie, nie było najgorzej.
Wyjątkowo dobrze i jestem naprawdę zadowolony.
A co udało ci się złowić?
Trzy płocie, myślę, że nawet miały wymiar i no, było super.
Dzisiaj organizujemy wspólnie z naszymi wspierającymi ósmy Otwarty Wędkarski Dzień Dziecka nad Zalewem Nowomiejskim pod honorowym patronatem wójta gminy Nowe Miasto, pana Sławomira Zalewskiego. Zebrało się dwudziestka dzieci, oczywiście plus rodzice. Staramy się zachować reżim sanitarny, zobowiązują nas do tego przepisy wewnętrzne P Z W. Pogoda, Bogu dzięki, dopisała, utrzymała się, chociaż jest dosyć silny wiatr. Myślę, że dzieci pobawiły się generalnie. No, dzisiaj nie chodziło nam, żeby łowić ryby, bo krótkie są te zawody. Przed nami zaraz zakończenie zawodów, wręczenie przede wszystkim chyba oczekiwanych przez dzieci właśnie różnych nagród od naszych sponsorów. Puchar ufundowany przez wójta gminy Nowe Miasto i nagrody rzeczowe od wspierających. A tak naprawdę to dla wszystkich dzieciaków mamy po kilka paczek. Jesteśmy na początku, widzę, ważenia. U jednego wędkarza widzieliśmy cztery okonie. Myślę, że coś tam będzie. Też wyłoniliśmy dzisiaj pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce w kategorii junior dzisiaj zdobywa Kuba Banaszewski. Zapraszamy.
Brawo. Gratuluję serdecznie.
Antoni Sitkiewicz, zapraszamy.
Chodź, Antek. Serdeczne gratulacje, Antek. Dzięki.
Gratulacje.
Medal proszę jeszcze. Gratulacje. To główne nagrody.
To wejdzie.
A tak się męczyłeś, pomóc ci?
Dobrze. I trzy okonie.